Nauczyłam się przede wszystkim tego, że e, ograniczenia są tylko w naszych głowach, że mury budujemy sami. Poza tym nauczyłam się tego przede wszystkim, że nie jestem tutaj sama, że wiele innych ludzi jest dokładnie takie same jak my, że nie jestem na tym polu jedyną osobą, która chce coś osiągnąć. Jest strasznie dużo innych ludzi, którzy tak samo jak ty chcą osiągnąć coś w swoim fachu. Mam na myśli to, że nie jesteś sam w tej jednej Radzie Młodzieżowej. Naprawdę masz ludzi, którzy mogą ci w tym pomóc. Tym, taką organizacją jest właśnie M S W D. Pokonałam przede wszystkim barierę strachu, tego, że świat dorosłych jest taki wielki i przerażający i nie mamy do niego dostępu. Młodzież ma realny wpływ na to, co się dzieje, zwłaszcza na arenie międzynarodowej czy politycznej. Zrozumiałam mechanizmy, jakie tam zachodzą i że mogę brać w nich czynny udział. Przede wszystkim zrozumiałam też to, że wystarczy uwierzyć w siebie, a możemy osiągnąć razem z M S W D. To daje mi wielką świadomość tego, że jestem w stanie zrobić naprawdę dużo w swoim mieście i nie tylko, w moim własnym rejonie. M S W D nie zmienia tylko naszego województwa, nie zmienia tylko twojego państwa, nie zmienia też konkretnie twojego miasta, zmienia przede wszystkim ciebie. Mi dał przede wszystkim to, że spotkałam strasznie dużo ludzi. Wiel-, nawiązałam wiele kontaktów, a oni nauczyli mnie tego, że ich doświadczenie naprawdę może mi coś dać. Niby uczymy się na własnych błędach, a ja jednak słuchając innych radnych, na przykład radnych honorowych, którzy są od początku powstania M S W D, to znaczy mają staż na przykład pięcio-, sześcioletni, zrozumiałam, że pewne rzeczy naprawdę są realne i wystarczy, że ja w to uwierzę i wtedy wszystko może się zdarzyć. Przede wszystkim wiem, że stoją za mnie taka organizacja jak M S W D czy Semper Avanti i wiem, że jeżeli ja sobie z czymś nie poradzę, to nie zostaję na lodzie sama. Oni będą razem ze mną i naprawdę mi pomogą.